Witam serdecznie w kolejnym moim filmiku z cyklu Rozmowy sama ze sobą. Nagrywam te filmiki też do osób, które to chcą słuchać, ale też przede wszystkim dla siebie, bo jak się coś wypowiada, to się to gdzieś tam wewnątrz gruntuje. Dzisiejszy filmik taki króciutki, przypomnienie tego, tego już jest tyle, każdy o tym wspomina, ale ja często zapominam o tym, jak mocne i jak bardzo efektywne to jest, czyli codzienna wdzięczność. Tylko taki po prostu przypomnienie o tym, żeby to każdego dnia robić jako taki rytuał, kiedy rano się budzimy, wiadomo, zrobić to, co trzeba i przyjść do takiego momentu, kiedy się wyciszamy sami ze sobą i zaczynamy wdzięczność okazywać. Były momenty w moim życiu, że wydawało mi się, że no nie umiem wykrztusić i wydusić, za co ja tutaj mogę być wdzięczna, bo moje życie wyglądało tak katastrofalnie i tyle rzeczy się działo, że było przewrócone do góry nogami. Ale właśnie w tych momentach przychodziły mi zawsze te słowa: zacznij dziękować. Zacznij dziękować za to, co teraz jest. Nawet jak masz w portfelu 12 zł czy 20 zł, nawet jak no nie wygląda to życie twoje takie, jakbyś chciała, żeby wyglądało na ten czas dzisiejszy, ale jeżeli nie będziemy wdzięczne za to, czy wdzięczni za to, co teraz jest, to no nie będziemy mogli tego więcej dostać. Ja wiem, że my się staramy jak możemy, że nie ma tutaj w tym życiu jakichś błędów. Po prostu każdy z nas idzie w tym swoim procesie, w swoim tempie. I też nie porównujmy się z nikim w tym właśnie takim światku duchowym, bo to też zaczyna się wszystko rozsypywać. I ja mam też jeszcze dużo takich przemyśleń, które nagram w innym filmiku, bo to nie jest teraz temat do tego, ale to jest takie rewolucyjne praktycznie. Wszystko wywraca do góry nogami, te wszystkie prawdy, w które wierzyłam do tej pory. Zaczyna mi się to wszystko pokazywać w całkiem innym świetle. Ale wracając do tej wdzięczności, możecie zacząć. Ja często kładę sobie ręka jedna na głowie, druga na sercu, bo tutaj w tych ośrodkach, w tym środku tej dłoni mamy takie punkty energetyczne, gdzie przepływa dużo energii, także my mamy naprawdę umiejętność samoleczenia, samoprogramowania się i też ważne tu są nie afirmacje, tylko takie deklaracje, rozkazywanie, bo przestańmy już w końcu prosić w naszym życiu Boga, którego mamy w wyobrażeniu, że On jest jakimś dziadkiem z brodą i siedzi i czeka, co my zrobimy źle, żeby nas ukarać, a jak będziemy tak błagać i prosić, to po prostu On coś tam do nas zrobi i czekamy wiecznie czasami na odpowiedzi.
Ale to nie jest to właśnie. To są te wszystkie koncepty, w których my wyrośliśmy, w których zostaliśmy wychowani. Specjalnie to jest zrobione, żeby odebrać nam całkowicie moc taką, którą my mamy, z tym boskim pierwiastkiem, który w nas jest. Kiedy my to wszystko zaczynamy budzić, zaczynamy dowiadywać się, kim my naprawdę są i co my mamy za moc, jaką mamy moc w naszych słowach, w naszych deklaracjach i też w naszym takim rozkazywaniu. Nie po to jest tam gdzieś w księgach napisane, że my mamy panować nad ziemią, że ona ma być nam poddano. I też to ja zaczynam teraz to coraz bardziej widzieć, że po prostu mamy deklarację, wręcz rozkazywanie pewnym rzeczom, jak coś boli ciebie albo coś się wydarzy, na przykład w tym świecie takim szamańskim, to tam nie było pitolenia się i pitu, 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 błaganiu i płakaniu, tylko oni mocno tąpali swoimi stopami o ziemię, żeby deszcz przyszedł i mieli takie rytuały dość takie energiczne, nie w takiej niemocy, bo właśnie w tym takim poczuciu tego, jaką my mamy moc jako kreatorzy i że my mamy moc kreowania i manifestowania, to jest niesamowite, jak my zaczynamy dochodzić do tego i ci wszyscy, którzy na zewnątrz rządzą nami i manipulują nas całe kilka tysięcy lat, oni wiedzą, jako człowiek ma moc i chcą to wszystko w nas gdzieś ugiąć i zgnieść i od małego nas programują, od małego wysyłają nas do tych instytucji, jak religie, jak szkoła, jak cały system medyczny i tam nas po prostu obklejają taką smołą, która praktycznie jest bardzo ciężko do przebicia, wręcz czasami niemożliwo. Wracając do tej wdzięczności, jest to jedna z większych energii po miłości. I jeszcze jest jedna, z którą się chcę z wami podzielić. I ta energia, ona jest właśnie bardzo mocno jest w tym kierunku, że ona może podnieść was z takiego bardzo niskiego poczucia, jak macie taki rychtygo doła, takiego doła, że już naprawdę się wam nic nie chce, bo tak się dzieje, to jest normalne, my żyjemy my żyjemy tutaj na tej planecie, to ta planeta jest planetą tak zwaną turbulenta, materia turbulenta, czyli tu są turbulencje, tu jest doświadczanie i mamy takie sinusoidy w naszych emocjach też. Jest to dobrze, że to po prostu przyjmujemy, nie zwalczamy tego w jakiś sposób, tylko to przepuszczamy przez siebie. Ale właśnie jak macie takiego totalnego doła, czy każdego dnia dobrze jest to praktykować, żeby po prostu tak 10 minut nawet pisać, można sobie to pisać na kartce, można też to wypowiadać na głos i ja zaczynam od bardzo prostych rzeczy. Dziękuję, że mam przede wszystkim nieprostych, tych najważniejszych, że jestem zdrowa, że mam włosy, że mam nogi, że mam po prostu moje ciało funkcjonuje dobrze, I <laughs> jakby mnie ktoś posłuchał w dniu, to powie, że ja już mam totalnego świra, bo jak ja wsiadam do auta, to ja godom z moim autem i po prostu, bo to jest, to jest marki Subaru i ja na niego godom Sebuszek i głaskam go po tej kierownicy i godom, że dzięki, że mnie wozisz, że się nie, że po prostu, żeś jest cały czas sprawny, że mnie wozisz, że mogę tutaj mieć takie moje biuro w tym samochodzie, że ten samochód też był moim schronieniem, moim domem na jakieś kilka dni i że w tym aucie się czuję tako bezpieczno i ja do tego auta godom, no i tak czuję, jak to auto normalnie ma taką energię w sobie, nie? No może ktoś powie, że jest świrnięto, no ale czasami tak jest, że po prostu mam taką wdzięczność, że to płynie i godom do swojego auta. Oczywiście błogosławia wszystkich w moim otoczeniu, błogosławia też tych, którzy przyczynili się do tego, że gdzieś tam doszła w moim rozwoju do wielu wniosków, które im też zawdzięczam. No i właśnie chciałam Wam ten filmik zakończyć też tym i powiedzieć Wam, jako jest jeszcze jedna energia, która niesamowicie jest ukryta w nas. I to będzie w kolejnym filmiku, może jak mi coś popłynie, to <laughs> opowiem coś o tym, co teraz mi się mocno zbiera, mocno mi się zbiera w tych czasach. Teraz to wychodzi coraz bardziej. Mamy taką niesamowitą twórczą energię, która jest tutaj w tym splocie słonecznym ukryto i ona jest naszą ochroną też i jest też naszym takim, jak wyciągamy ostatni jakby taki, w takich momentach bardzo drastycznych i w momentach takich krytycznych, ona nas może często uratować i nasze życie, i czyjeś życie. Jest to taka energia gniewu, takiego zdrowego gniewu i zdrowej złości, która po prostu otwiera drzwi odwadze, otwiera drzwi po prostu bycia ofiarą. Jak tak dostaniecie takiego poważnego wkurwa na swoją sytuację, w której żeście są, to ten wkurw, ta energia tej złości, ona powoduje w was taki moment takiego działania, moment oderwania się od podłogi, oderwania się od tej bycia, od tej takiej roli bycia ofiarą. I to jest ta taka kolejna, ja uważam, miłość, właśnie wdzięczność i złość. <laughs> Ta złość, nie wiem na którym miejscu postawić, bo czasami teraz wydaje mi się, że teraz jest taki czas, że tą miłością i tylko wysyłaniem, medytowaniem, nie mam nic przeciwko temu, kto chce to robić, to niech to robi, ale wydaje mi się, że że coś więcej od nas jest w jakimś stopniu oczekiwane jako tych, którzy tu mają panować na tej ziemi. I ktoś tutaj się wkradł na ta planeta i chcą po prostu ludzi pod but wsadzić do niewoli, a ja tutaj dzisiaj i teraz deklaruję i ogłaszam i rozkazuję obfitość i wolność do wszystkich istot tej planety, żeby wszyscy my nie byli po prostu zawłaszczani i uciemiężniani gdzieś w jakiejś niewoli i w jakichś nakazach. Także tutaj jest to taki, do mnie takie przesłanie i to się coś tutaj się tworzy, co chciałam jeszcze powiedzieć, ale to będzie w kolejnym filmiku. I dzięki Wam, do następnego razu. Cześć!